Niemałym zaskoczeniem było dla mnie, kiedy Sławek, mój kolega, zatelefonował do mnie i zaproponował, aby baner wyborczy kandydata na burmistrza Kazimierza, pana Aleksandra Adamskiego, mógł wisieć obok kandydata na burmistrza Kazimierza, pana Mariusza Płoszaja-Mazurka. Zaskoczyło mnie to. Natychmiast zatelefonowałem do osoby, która dysponowała tym plakatem i zawiesiliśmy ten plakat na płocie Sławka. To nie wszystko. Ale Sławek powiedział jedno, że pójdzie do Urzędu Miasta i poprosi pana burmistrza Artura Pomianowskiego, aby również jego plakat mógł wisieć na płocie, na jego płocie, obok swoich konkurentów. Dlaczego Sławek o tym powiedział? Ano ujęła go wypowiedź, którą słyszał na spotkaniu wyborczym w kazimierskim Sarpie w Niedzielę Palmową, gdzie Aleksander Adamski wielokrotnie, niemal na każdym spotkaniu, w każdej miejscowości mówi: chciałbym, aby moja płachta, mój baner mógł wisieć obok baneru konkurenta na jednym płocie. Wsłuchajmy się w głos Sławka.
Będąc na spotkaniu pana kandydata na burmistrza, pana Adamskiego Aleksandra, usłyszałem rzecz, która mnie bardzo ujęła. I pan powiedział, że chciałby, żeby na płotach naszych tutaj kazimierskich były plakaty wszystkich kandydatów chętnych na właśnie kandydatów na burmistrza. I też tak właśnie postanowiłem, ponieważ ja tak samo myślę. Tutaj był powieszony wcześniej plakat pana Płoszaja Mazurka, więc zadzwoniłem do pana tutaj właśnie pana Aleksandra, a właściwie jego właściwie znajomych tutaj, z propozycją, żeby powiesili taki plakat. Zadzwoniłem również do pana burmistrza aktualnego, pana Pomianowskiego, również z taką samą propozycją. Na razie ten plakat jeszcze nie wisi, ale mam nadzieję, że pan Pomianowski też powiesi taki plakat. I to będą trzy plakaty właśnie trzech kandydatów startujących właśnie na ten urząd burmistrza. I chciałbym, żeby tak było na każdym płocie kazimierskim.